Cześć, witajcie z powrotem w kolejnym odcinku The Crossroads Inn. W ostatnim odcinku dużo się działo, dużo fabuły poszło do przodu, ale to dzięki temu, że naprawiłem misję. E, dobrze, w tym odcinku chciałem sprawdzić jedną rzecz. O, wiecie co? E, nie ładują się ikonki. Tu powinny być ikonki. Raz mi się ładują, raz nie. Poza odcinkiem to sprawdziłem, bo poklikałem sobie w różne miejsca. E, I tu powinno być tak, woda, czyli potrzeba dziesięć i tu jest mydło. Mydła nie mamy, jest zero. E, nie wiem, o co chodzi, że potrzeba. Mm. A, że potrzeba obydwu, żeby to... Nie, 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 nie. E, I chyba zaspokoimy jednak <laughs> e, potrzeby, jeżeli chodzi o, o naczynia. E, potrzebujemy ich kubki. A, słuchajcie, a nie ma czegoś takiego jak... Tu są chyba kubki. No to tak, no to tutaj byłoby najtaniej chyba. dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj też są po dziewięćdziesiąt dwa chyba. dziewięćdziesiąt trzy. Nie robi to już nam różnicy tak naprawdę. Mm, dwadzieścia kubków jest ok. Wiem, że zapłacimy stówę za... No właśnie. Dobra, puśćmy grę powoli. E, jeszcze nie będę klikał w misję. E, co chciałem zauważyć? Nie pamiętam, jak skończyliśmy poprzedni odcinek, ile miałem mąki, ile chleba, ale na pewno coś się zadziało z tą mąką. Na pewno e, została zużyta. E, no i przerobiona pewnie na chleb, bo na co innego. Z tym, że mamy tylko jeden chleb. No i tu jest problem. Eee, nie wiem, za ile mi się zrobi za dwa, za dwa dni, ale ready, no bo tak. Eee, tylko że to będzie rosło powoli, te kółka będą, no słuchajcie, no nie ma wyjścia, musimy poczekać. Nie chcę wydawać na, um, na składniki, chociaż to byłoby najbardziej rozsądne. E, tu jedna rzecz mi przeszkadza. Hmm, czekajcie. O. Eee, ten znowu zaczął kopać. Niedobrze.
E, słuchajcie, nie chcę, chcę raczej zrobić tak, żeby nasz, e, nasza karczma była e, jak najbardziej autonomiczna e, sama w sobie. Wiem, że to może potrwać jeszcze, ale no, bardzo bym chciał, dlatego tutaj cały czas naprawiają. Dlatego chciałbym, żeby, żeby to wyrosło ładnie. Jakość gleby mamy spoko, tutaj jakość gleby słabą. Jako nie mamy w ogóle, um, jak to się nazywa? Wyleciało mi nie kompost, tylko o Jezu, no wyleciało mi z głowy, wiecie o co chodzi. No dobra. A, jeszcze jedną fajną rzecz odkryłem. No to jest takie, to było od początku, tylko ja tego nie widziałem w ogóle, kompletnie. Możemy sobie ustawić na przykład najważniejsze rzeczy, które nam, które są potrzebne w naszej karczmie. O, i mamy podgląd cały, cały czas. Zróbmy tak. Ja bym chciał jeszcze widzieć e, brudne talerze, ile ich jest. E, brudne kubki, brudne e, i czyste kubki. I to wszystko. No i mamy od razu podgląd cały czas <laughs> na składniki. E, nie zauważyłem tego kompletnie wcześniej. Sorry, no po prostu. Dobra, chyba polecimy z fabułą dalej. Ale to jest ciekawe, to mnie cały czas zastanawia, że ja miałem przecież... W sumie tak, no tak, tutaj, tutaj są wykorzystane, które nie są w puli e, na stołach. Brudnych nie mamy, więc nie ma co myć. Siedem jest, siedem czystych. No dobra, no jakoś to idzie. Dobra. E, nie wiem, kto był pierwszy. Zacznijmy od Ganis. Jak, bracie, namyśliście się? Znajdzie się tu dla mnie schronienie. O, jeszcze nie podjąłem decyzji. E, właśnie, bo my mamy... E, a, jeszcze była... Ktoś mi napisał, że łóżko... E, jedno łóżko może nam tutaj troszeczkę przeszkadzać. <laughs> Zróbmy tak na razie. Yy, wiem, że to wygląda idiotycznie, no ale, ale coś może poradzi to na, na to czyszczenie. E, mamy tak naprawdę pokój, zastopuję. E, musimy się namyślić, ja muszę się namyślić, e, co dalej zrobić. Mamy jeden pokój e, prywatny e, i dwie osoby, które chcą, chcą go wynająć. Ja bym wolał jednak wynająć to, e, ten pokój Właśnie nie Adelardo, tylko ta, która stoi pod nim, a raczej w nim. <laughs> Tej osobie. To jest ta widząca. Widząca, która e, mm, niby jest dla Lady Commander jakąś doradczynią, ale wydaje mi się, że może nam pomóc. I jest skłonna nam pomóc. Także e, no właśnie, ktoś napisał, że mi się ludzie nie blokują, nie? A masz. Masz dowód. O.
Dobre czy złe? Do królestwa zbliżają się wielkie zmiany.
Witam, już to zrobię. Eee... Dobra, czas więc rozprawić się z Lady Commander. Ha, już widzę nasz sukces, karczmarzu. Jak brać na myśli się? Niestety nie przyjmę waszej oferty. Hmm, wolisz współpracować z tymi manipulacyjnymi heretyczkami? Zatem niech i tak będzie, bracie. Aczkolwiek zastanów się, skoro widząca Kalister z taką łatwością zdradziła wilczycę, skąd wiesz, że nie postąpi wobec ciebie w ten sam sposób? Co jest, jeżeli jest choć cień szans na to, że możemy zlikwidować Lady Commander, to i to najlepiej u źródła. Także moim zdaniem e, ufam e, widzącej, czego nie mogę powiedzieć o tobie. Wynoś się z mojej karczmy. Kultysto. <laughs> Porażka. Jak sobie chcecie, karczmarzu, będziecie zabawką w rękach heretyczek. E, wspomnijcie jednak jeszcze moje słowa, chłopcze. Pożałujecie tej decyzji. Nie, być może, być może tak, być może nie. Okej.
Widzące wiedzą.
Wynajmij.
Obojętnie co to jest. Widzące wiedzą.
Ona chce dwu ten. No to mamy problem. Stop. <laughs> Jeden, jeden, jedna gwiazdka. A ona wymaga co najmniej dwóch. No to, to kaplica. Jeszcze jedno. Czy ona, ona jest mm, szlachta? No pewnie, że szlachta. Kuźwa. Przepraszam was. Um, a jeszcze raz. Mm, mm.
O, odblokuj, no, no właśnie, mieszczanie. Tego nam trzeba. Dlatego tak bardzo chcę... E, o, pyk. Tak bardzo chcę iść z fabułą do przodu, ponieważ to nam daje, odblokowuje pewne rzeczy, których normalnie byśmy nie odblokowali. Chociażby e, tu u szlachty będziemy mogli odblokować kurnik. To w sumie to dosyć daleko jest, prawda, w tym drzewku, ale, ale im bliżej, tym lepiej. Tak samo mm, pnąc rośliny, czyli te um, treliaż to się nazywa, tak, e, gdzie na przykład pomidory czy ogórki, nie wiem, czy są ogórki tutaj, wiem, że pomidory są, więc będzie można pomidory sadzić. Chmiel, czyli będziemy mogli robić piwo pewnie. Pomidory na ogród, no właśnie. Także z fabułą chciałbym iść cały czas do przodu. Dobra. Odblokowaliśmy to. Mhm. Z tym, że tak, potrzebujemy e, wymyślny. Ten obiekt podnosi estetykę przestrzeni wokół. Za stówkę jestem w stanie to kupić. A i owszem. A, już mam to nawet. Ten obraz, kurde, tysiąc kosztuje. E, wymyślny. Może zróbmy tak, że... O kurczę. Zrobiłem niestety nie tak jak chciałem. Ale dobra, nawet nie się składa. Chociaż wolałbym, żeby te były pod tym. Pójdźmy na chwilę.
Twoja renoma wzrasta.
Króla Owena. Był dobrym człowiekiem.
O, widzicie? To jest, to jest to, czego nam potrzeba. Co tu jeszcze? Wymyślny? To? Tego, tego bym się nie spodziewał. Tarcze. Może po, poka- no, ale to głupio będzie wyglądać. Za to to nie będzie głupio wyglądać. Tylko że to ja mam na czerwono. A, właśnie. Jest opcja taka z kontrolem. Przytrzymując kontrol, ale to też nie działa. O! Nie, działało przez chwilę. Widzicie? O, to działa. Czyli tak samo by zadziałało z, z obrazem. Dobra, są dwie gwiazdki. Ale znowu panuje u nas e, chroniczny brak kasy.
Wiem, co cię czeka.
Skontaktowałem się z gildią Worej. E, wspomogą nas i wkrótce kogoś tutaj wyślą, by pertraktować warunki. Boję się jednak, że to miejsce jest zbyt niebezpieczne, aby przyjąć wysłannika gildii. Kupcom zależy na przepływie towarów, ale nie na tyle, żeby ryzykować ży- życiem. Jesteśmy zbyt blisko linii frontu. Hmm. No przecież właśnie, no ja karczmy nie przeniosę przecież, kurde. Co proponujesz? Musimy przesunąć linię frontu w głąb Untermarchi. Im, im działania wojenne dalej od nas, tym bezpieczniej będzie w karczmie. Przesunąć linię? Obawiam się, że nie będzie się bez, nie obejdzie się bez narażania niewinnych. Hmm. No właśnie. Cóż za głupi pomysł. Pomysł. Chcesz z tak błahego powodu doprowadzić do śmierci setek ludzi? Niekoniecznie, przyjacielu. W swoich wizjach widziałem, jak elitarna jednostka żołnierzy Untermarchi przeprawia się przez góry na północ od Crossroads. To mordercy, wychowani w, nie, w nienawiści do wszystkich, co im obcy. Jeśli zaskoczymy ich obóz i zaatakujemy pierwsi, uratujemy wielu niewinnych jorów. Hmm, wiesz, wiecie co, róbcie co chcecie, tylko ja chcę się <laughs> zająć karczmą. Yy... Czemu jeszcze nie powiedziałeś o tym Lady Commander? Potrzebujemy, żeby ktoś inny się tym zajął. Judin wraz z wojskiem musi e, przejść w głąb Untermarchi. Tak mi powiedziały moje wizje. Ułatwimy jej to, usuwając dy dystrakcję. Dys dystrakcję. A, no dobra. Dobra, dobra, dobra. Kto podejmie się takiej misji? Trzeba wynająć jakiegoś doświadczonego poszukiwacza przygód. Będzie się mm, też musiał dowiedzieć jak najwięcej o obozie Untermarchijczyków. Ja wiem, kto może się tym zająć. To nasz, nasz superbohater, który, który uratował hrabinę.
Do karczmy przybył potężny awanturnik.
Potężny awanturnik! Boże, jak to zabrzmiało. To nie on przecież. To ten? Tu.
No jak ci przygmocę!
Ci przygmocy misję. O, grupa podejrzanych osobników wchodzi do twojej karczmy. Zauważasz, że kryją pod ubraniami zbroję. Jeden z nich zauważa twoje spojrzenie i mówi ci, żebyś się od, odwalił. Ale inny pyta, czy może chciałbyś ubić z nim jakiś interes. Ej! Kurde. O, nie mam tutaj w ogóle stopni.
To ten cenę bez szans. sto trzydzieści pięć. Kurde, nie mam pieniędzy. Do osiemdziesięciu zejdź. Mm. Kurde. Nie mogę tego... O. Ale oni mają fajne rzeczy, tylko ja nie mam... O, co? Ja w ogóle nie przeczytałem. Proszę, karczmarzu, co sądzisz o tym? Takie fajne rzeczy, a ja nie mam kasy. Targuję do karczmy, wkraczając strażnicy nie resztę do <laughs> Sorry, kurde, nie, nie wiedziałem, że tak to może wyglądać. Eee, gdybym mógł, to, to bym kupił to wszystko. Karczmarzu, szczęście, że cię jeszcze spotykam, bracie. Genis, spodziewałem się, że już dawno wyjechałeś z kraju. Przez tę wojnę wszystko się sypie. Przedostanie się przez granicę jest prawie niemożliwe, bracie. W całym Crossroads roi się od żołnierzy. Oddani wilczycy, okrutni, okrutnicy stacjonujący we wschodniej twierdzy robią sobie z niej e, wypady. Napadają okoliczne wioski, masakrują ludność, a co najgorsze, palą uprawy, które zainwestowałem. Rozumiem. Hmm. Jak mogę ci pomóc, przyjacielu? Od strony Untermarchi wschodnia twierdza jest e, nie do zdobycia, ale z twoimi kontaktami moglibyśmy znaleźć tu kogoś, kto zakradnie się od naszej strony. W ten sposób dobierzesz się do skóry wilczycy oraz uratujesz moje interesy i setki żyw żywotów również, naturalnie. Zastanowię się nad tym. Wiesz co, ty jesteś taki cwaniak, tylko o swój interes dbasz. Tutaj zastopujmy na chwilkę, w tym momencie. I tak. E, obóz elitarnych żołnierzy. Mhm. czterdzieści siedem procent szans. Charyzma trzy, charyzma pięć. Co dostanę za to? Oczywiście kasę. Dobra, o czterdzieści procent, czterdzieści siedem procent. A Kalistro... Nie, ja chciałem ją. O. Nie mogę? Hmm. Cóż. To co ja mam z nią zro- z nim zrobić? Chciałbym na pe- najpierw pewnie wynająć jej pokój. Hmm.
No cóż, to nie wynajmę. Nie ma co się stresować.
Walcz ze mną albo napij się ze mną. Za jedną.
Nie ma co się stresować. Yy, przede wszystkim chodzi o interesy karczmy. Jak nie polecimy z fabułą, to nic się nie stanie. Tak jak po, yy, jeden z komentarzy mówił pod ostatnim filmem, że to są przeszkadzajki, ale, ale ja lubię je. No. Więc jak wyskoczą, przecież nie ominę. Za dużo kręci się tutaj untermarchijczyków. Powinniście coś z tym zrobić, karczmarzu. Kiedy wizytuję tę część granicy, nie chcę widzieć żadnego z tych psów. A teraz po, polejcie mi. No dobra. Mm. Dobra, okej. Byłam w okolicy i pomyślałem, że wpadnę z wizytą karczmarzu. No dobra, okej. Mm. Już się robi, tam. Zabawni jesteście. Powiedzcie mi, karczmarzu, jak wy wytrzymujecie w tym pierdolniku? Jesteście tu chyba jedyną normalną <laughs> osobą. Przydałoby się, przydałyby mi się w oddziale ktoś taki jak ty, przydałby mi się. No, no nie. Z natury raczej nie uznaję autorytetów. Takie gadki są typowe dla waszego pokolenia, ale dobrze wiem, że jesteście po prostu bandą mięczaków bez żadnego szacunku dla tradycji. Widzę też, że nie macie pojęcia o żołnierce. No cóż, wiecie, gdzie są drzwi, milady. Nie zatrzymuję. Hej, jebany du- dupek, idę. No cóż. Ja nie będę tutaj, kurczę, lizał, e, wiecie czego. Życi. E, coś chciałem zrobić, zastopuję na chwilę. E, podejrzewam, że właśnie nasi pracownicy prawdopodobnie nie dostali wypłaty. Nie, dobra. Brakuje nam chleba. I tylko chleba. Ale chciałbym... A, ja wiem, czy... wiem o co chodzi. My mieliśmy mąkę. Tylko że jak oni mi to rozwalają, to ja tracę to, co jest na... E, na tutaj, na tym. Więc ja... Teraz mi się to przypomniało. Przepraszam was, ale ja o tym kompletnie zapomniałem. Zboże, mąka. Niech oni się zajmują tym. Niech oni to mi rozdupcają. Mi to kompletnie nie, nie rusza mnie to. Tylko żeby po prostu mi się nie psuły zasoby, prawda? No bo to kurczę... A właśnie, gdzie jest nasz... A, Odyr. Odyr, Odyrze. Czy ty robisz, co masz robić? Szybkość. Masz tutaj ogólnie stawiać wszystkich w pionie. A, jeszcze jedna rzecz. Właśnie, jak już, już jesteśmy tutaj.
Była taka podpowiedź, żeby ustawić większość na, um, na jakość. O, zróbmy tak. I tak zrobię. No to może rzeczywiście to jest, to jest plan, ponieważ skupmy się na tej jakości bardziej, ale tak, żeby też tą szybkość, wiecie o co chodzi. O, właśnie. Dobra. Jeszcze paru. Ok. Olaf. Mm, tu. Ja to mam większość chyba tak czy siak na jakości. O. <laughs> Wiecie, zapamiętałem, że na I się kończy i tutaj na E. <laughs> I tak właśnie, tak właśnie będę to stawiał. Jestem wzrokowcem. Jest mi po prostu łatwiej zapamiętać, w jakim punkcie ma ta kreska być. Znaczy ten suwak. Ok, Odyr, jakość. Dobra, niech będzie to jakość i szybkość jednak tutaj. U ciebie. Dobra. Go! trzysta dziewięćdziesiąt sześć. Ile nasi... Um...
Twoi goście skarżą się, że twoja karczma jest Goście nie mają z czego pić.
Goście
No tak, tak, już zaraz to zrobię. Pensje pracowników. dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Mieliśmy pięćset czterdzieści siedem, ale jeszcze chyba z poprzednim pracownikiem, którego zwolniłem. Dobra, sprawdźmy czystość. Czy ta czystość się tu poprawiła? Oczywiście, że nie. Także ja zrobię manewr taki. O. I tutaj postawimy zaraz łóżko. Mogę? Nie mogę. Niech on się wyśpi, przyspieszymy. Postawię łóżko tak, żeby było więcej miejsca tutaj. Może, może to jakoś poprawi ee, to, że, że będą mogli po prostu to posprzątać. Byłoby fajnie. Kupa ludzi u nas w karczmie, podoba mi się. sześćset dziewięćdziesiąt jeden już kasy. Pięknie, pięknie. O, nawóz w składzie, dobra. Co my tu mamy? Okej.
A, i to będzie niszczył nam. Cholera. Znaczy oni będą niszczyli. Gdzie jest nasz Odyr? Co on robi w ogóle? Panie Odyrze, na przerwę idziesz. Hmm. Powinieneś tutaj ogarniać wszystko. No dobra, niech będzie. Jak pokój jeszcze się nie wyspał. No dobra, nie wyspał się, to się nie wyspał. Dobra, zmniejszmy trochę prędkość. Kubków nie mamy, oczywiście. Strasznie dużo gości mamy. Dobra, osiemset sześćdziesiąt, dobra. To jest czas na to, aby... Stop. E, kupić więcej kubków. Talerzy nam brakuje. Nie brakuje, jest mniej więcej zawsze te siedem, więc spoko. Kupimy dwadzieścia kubków. No i kupimy tego chleba, wiecie. Mm, bo tak czy siak, no nie robimy tego chleba. Jakie mamy dania? Chleb, chleb. No i kiełbasa. Kiełbasa, cebula. Cebulę to my mamy, bo my cebulę... A, mamy jedną cebulę. Dobra, zróbmy tak. I niech będzie ta kiełbasa. Jeszcze więcej kiełbasy. Dobra. E, I pociągniemy, już chyba zaraz skończę odcinek.
Poziom twojego pracownika wzrasta.
W następnym po, po, po prostu chyba do, pojadę z, tą, z, tą, z tymi misjami jak najszybciej, ponieważ chciałbym, wydaje mi się, że jak już skończymy ten wątek z tą lady, no to skończy się to wojsko, które, które tutaj zwyczajnie mi psuje rzeczy. Chciałbym, żeby tak było. Chyba że wy macie... A, zapewnienie awanturniów. Aha. Dobra, zrobimy to w następnym odcinku.
Nie masz wystarczająco kubków.
No i wiem, już...
Goście nie mają z czego pić.
Już ten, już zaopiekowałem się tym. Także ja wam bardzo, bardzo dziękuję za oglądanie i zapraszam ponownie.
Do karczmy przybył potężny awanturnik.
Cześć! O, kolejny potężny. Przywitamy się z nim w następnym odcinku. Cześć!